Dzień dobry, witamy ponownie na kanale S F D. Jesteśmy na CrossFit Wrocław, jestem ja, jest Brzyd i przyjechał do nas z Łodzi Michał Tybora. Dziś zrobimy sobie absolutną podstawę, jeśli chodzi o sporty siłowe, czyli naukę poprawnego oddychania i poprawnego napinania całego ciała, a głównie chodzi nam o bracing, czyli napinanie tak zwanego core.
No więc tak jak powiedział Joran przed chwilą, e, odpowiedni oddech, czyli praca, e, praca tutaj w całym core i oddychanie torem dolnożebrowym oraz cały bracing całego core, e, to jest absolutna podstawa, jeżeli chodzi o bezpieczne dźwiganie i dźwiganie efektywne. E, my przede wszystkim stawiamy u siebie na bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o dźwiganie, ponieważ zakładamy, że najdłużej zawsze e, zawodnicy, którzy najdłużej zostają w grze, którzy są, e, zostają z dala od kontuzji, no to po prostu mogą sobie spokojnie, długo progresować i koniec końców oni zawsze są lepsi niż ci, którzy jakieś tam szaleni gonią za, za tym ciężarem, dlatego zdecydowanie lepsze jest powoli, ale do przodu, a już tak jak powiedziałem, sam ten bracing to jest no, przede wszystkim bezpieczeństwo, ale także efektywność pracy pod sztangą. Dlatego no, zdecydowanie podstawówka, czy może nawet przedszkole takie trójbojowe, które musi być przerobione u każdego i wszyscy nasi zawodnicy, jak przychodzą na początek, to właśnie przechodzą taką naukę odpowiedniego oddychania oraz spinania całego core.
Czyli innymi słowy, nie ma długoterminowego, długoterminowego dźwigania bez odpowiedniego spinania.
No więc jeżeli chodzi o oddychanie, możemy sobie rozróżnić tutaj oddychanie torem górnożebrowym, czyli oddychanie tutaj, tak jak właśnie pokazał Juran, górną częścią żeber, po prostu nabieranie powietrza przede wszystkim do górnej części żeber oraz oddychanie torem dolnożebrowym, gdzie bardzo ładnie nam tutaj pracuje przepona, właśnie w taki sposób. Nabieramy w tym momencie powietrza do całej powierzchni płuc i zasadniczo jest to oddech, do jakiego jesteśmy stworzeni. Jak sobie popatrzycie na małe dzieciaki, gdzieś, które tam biegają, nie wiem, czy macie swoje, czy może gdzieś tam wasze rodzeństwo jest starsze już i ma jakieś dzieciaki, zobaczcie, jak one oddychają. Wszystkie sobie biegają, tutaj ładnie pracują sobie brzuszkami, te beben mają wydęty jak po świętach, także e, chcemy dokładnie coś takiego, e, taki efekt uzyskać. W taki sposób oddychacie, to uwalniane są e, hormony, które odpowiadają za reakcję typu walcz albo uciekaj, czyli noradrenalina, adrenalina, kortyzol. Jeżeli będziecie długo w taki sposób oddychać, a później nie dacie organizmowi sygnału, żeby się rozstresować, to po prostu będziecie cały czas żyli w cudzysłowie w stresie i te hormony kataboliczne mogą wam szaleć w organizmie. Druga sprawa, nie wiem, czy tam się orientujecie, jeżeli chodzi o biologię, ale pod przeponą jest ponad sześćdziesiąt procent węzłów chłonnych, które po prostu pompują nam cały układ limfatyczny. Układ limfatyczny nie ma w ogóle swojego motoru napędowego, jak serce na przykład pompuje krew, czyli jeżeli oddychacie w taki sposób, właśnie torem dolnożebrowym, gdzie ta przepona pracuje, to jednocześnie tłoczycie limfę przez cały układ limfatyczny i po prostu toksyny są bardzo fajne, rozprowadzane, odprowadzane z tkanek I jesteście po prostu zdrowsi i nie za toksyczni, nie za toksyczni.
Nie zatruci.
<laughs> Nie zatruci, o właśnie, nie zatruci jesteście. No i trzecia sprawa, jeżeli chodzi o dźwiganie, jest to absolutna podstawa, gdzie rzeczywiście możecie bardzo mocno usztywnić całe core i dzięki temu to dźwiganie jest dużo łatwiejsze, dużo, dużo zdrowsze i naprawdę czasami przychodzą nas zawodnicy, którzy nie potrafią dobrze oddychać, a są naprawdę na poziomie już nawet, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Polski, jeżdżą, wygrywają, uczymy ich oddychać i potrafią do swojej życiówki w ciągu dwóch godzin dorzucić piętnaście czy nawet dwadzieścia kilo do przysiadu, czyli jest to trik, który naprawdę warto opanować. Ok, więc jak nauczyć się takiego odpowiedniego oddechu przeponowego? Większość osób ma ten problem, że przede wszystkim angażuje tutaj górną część żeber, oddychając bardzo mocno do płuc. E, właśnie w taki sposób, jak powiedział, jak pokazał tutaj Michał. Jeżeli chcemy tego oduczyć, pierwsza faza, przykładamy łapę na bebech, a zadaniem Michała będzie po prostu wypchać mi tą rękę do góry. Na razie możesz to robić w ogóle bez wydechu, po prostu do góry łapa. I trzymasz i puszczasz, i puszczasz, ok.
Tak jest.
Góra i puszczasz, dokładnie. Teraz dodajemy do tego wdech i wydech. Jako że sam oddech przeponowy to nie jest nie tylko właśnie napieranie na przednią ścianę brzucha, ale raczej chcemy wziąć taki oddech, żebyśmy go poczuli trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła siebie. To chcemy też, żeby ten oddech był tutaj i na boki, żeby zapracowano tu skosy. Ok, tu widzimy, że ładnie Michał pracuje też na boki, ale na dobrą sprawę on powinien też poczuć ten oddech na samych lędźwiach. Dawaj, obracamy się teraz na plecy, na brzuch. I tutaj zobaczcie, że te lędźwia się powinny unosić. Dawaj. I to chodzi o to, żeby on nie, nie się unosił po prostu, żeby plecy się nie unosiły e, wskutek tego, że brzuch pracuje, tylko żeby same lędźwia tu się rozszerzały. Michał już umie oddychać, więc teraz trzeba go nauczyć jeszcze spinać. Podstawa, kręgosłup jest ustawiony neutralnie. Jeżeli ktoś leżąc z nogami wypuszczonymi luźno, tutaj czasami ma podwiniętą dupę, to sobie może delikatnie nogi zgiąć, tak żeby kręgosłup był cały ustawiony neutralnie. Następnie bierze duży wdech przeponowy, trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła siebie. Ok, wydech. Dobra. I teraz będzie spinał odpowiednie mięśnie. Chcemy tutaj użyć mięśni skośnych brzucha, mięśni prostego, mięśnia poprzecznego oraz mięśni dna miednicy. Jeżeli chodzi o skosy i mięsień prosty brzucha, to po prostu napinamy mocno brzuch, jednocześnie pilnując o tym, żeby obniżyć żebra. Zobaczcie, że teraz Michał ma żebra wywalone do góry. Ja mu teraz przyciągnę w dół. Nie, nie, jeszcze się nie spinaj. Patrz, same żebra w dół teraz. Ja ci przyciskam. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół.
Mhm.
I teraz te żebra musisz utrzymać na dole. Ok, w taki sposób. Czy jeszcze raz wdech.
Żebra idą teraz w dół, następnie spinasz cały brzuch, mięsień prosty brzucha. Mięsień poprzeczny spina się w taki sposób, że wyobrażacie sobie, jakbyście, to jest ogólnie ciężki mięsień do wyczucia, ale można sobie wyobrazić, że tak byście chcieli kolce biodrowe zbliżyć do siebie. E, oraz spinamy mięsień dna miednicy i tutaj dla facetów jest taka alegoria, jakby chcieli wciągnąć jajka do brzucha i pępek do kręgosłupa. E, dla dziewczyn jest taka metafora, jakby się chciały wciągnąć tam po, po prostu do środka i go tam utrzymać. E, no także może nie nazbyt, niezbyt elegancka metafora, ale, ale działa ona w stu procentach, dlatego wyobraźcie sobie właśnie taki motyw.
Generalnie z tym obniżaniem żeber to po prostu wyobraźcie sobie, że ktoś chce wam uderzyć w brzuch. Więc jeśli ktoś chce was uderzyć w brzuch, robicie automatycznie <clears throat> i dzięki temu macie spieśnięty prosty i skosy. Jesteście całkowicie zabezpieczeni przed ciosem. I dokładnie ten manewr chcemy tu wykorzystać.
Dla osób, które mimo wszystko nie ogarniają za bardzo, jak to ma wyglądać, jak to ma, powinni czuć już, już w pracy na odpowiednim wzorcu, możemy zastosować ćwiczonko, które się nazywa Iron Belly. Dajemy taki ketelek Michałowi na brzuch, trzymaj sobie. Jego zadaniem będzie trzymanie wydętego bebzona cały czas jak najwyżej i delikatne oddychanie. Delikatne oddechy, tak, by, tak byś rodził, jakbyś parł. Chyba, nie wiem jak się w sumie rodzi, albo prze.
Napiszcie w komentarzach, jak się rodzi.
Tak. Dodatkowo możemy to jeszcze zmodyfikować w taki sposób, że teraz Michał mimo yy, raz, że będzie miał wywaloną przeponę do góry, uniesie delikatnie nogi do pozycji hollow body, spina cały core już w momencie, kiedy przepona bardzo fajnie pracuje. Tak to właśnie wygląda. To ćwiczenie jest bardzo dobre dla osób, które mają nadaktywny mięsień prosty brzucha lub mięśnie e, skośne, e, które w momencie, kiedy się spinają, biorą wdech do brzucha, a później napinając z powrotem wciągają ten brzuch. Mięśnie, jeżeli mówimy tu właśnie o mięśniach, mięśniach brzucha, one mają pracować ekscentryczne, czyli mają być rozciągnięte jak najbardziej, podczas kiedy koncentrycznie pracuje tylko i wyłącznie przepona. Czyli ma to wyglądać tak. Ja tu już jestem spięty, tu już by ktoś mnie mógł uderzyć w tym momencie i ja jestem cały uzbrojony i stąd to właśnie nazwa bracing. Tak to ma wyglądać. Pokażemy Wam teraz, jak naprawdę działa bracing już w praktyce. Mamy tu trzy puszeczki firmy Dzwońcie, do, Dzwońcie po dupy. Jest to napój schłodzony o smaku przysiadów. Jest to nasz nowy brand, także e, polecamy. Przyjedźcie do Wrocławia, to Was nim uraczymy. Smakuje jak przysiad połączony z sukcesem. Naprawdę zajebisty smak. E, I teraz o co chodzi? E, tak, te puszeczki obrazują nasz korpus. Ciśnienie wewnątrz, które tam napój gazowany wywiera od środka, to jest właśnie ciśnienie wewnątrzbrzuszne, które my tutaj generujemy, biorąc duży wdech przeponowy. Natomiast aluminium to są mięśnie brzucha, które nas ściskają od zewnątrz. I teraz tak, jeżeli Nasz kręgosłup nie będzie ustawiony neutralnie, a my nie weźmiemy oddechu przeponowego, to wytrzymałość naszego korpusu na ciężar przyłożony z góry jest naprawdę mała.
Dlaczego chodzi o ustawienie kręgosłupa neutralnie? Bo wszystkie mięśnie oddechowe są przyczepione do żeber. Jeśli zrobicie tak, żebra są wyżej, przez co większość tych mięśni oddechowych jest po prostu rozciągnięta.
Następny przykład już jest dalej, znaczy dalej jest puszeczka pusta, znaczy, że nie ma wziętego oddechu przeponowego, jednak kręgosłup jest ustawiony neutralnie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w praktyce. dwadzieścia kilo bez problemu. dwadzieścia pięć kolejne zgniecione. Ok, z kolei trzeci przykład to jakby chcemy, żebyście właśnie robili przysiady, martwe ciągi, wszystkie ćwiczenia, które będą nacisk, gdzie ciężar będzie wywierał jakiś nacisk na wasz kręgosłup. Macie tu już puszeczkę zamknięta, to znaczy, że jest ciśnienie w jamie brzusznej. Z zewnątrz rzeczywiście wszystko jest równiutko, znaczy że kręgosłup jest ustawiony neutralnie. Zakładamy ciężar.
Asekuranci muszą zadziałać, stabilizować.
Także widzimy, że naprawdę możemy w tym momencie narzucić bardzo duży ciężar na tą puchę, czyli na nasze barki. Możemy wykonać przysiad w zdrowy, bezpieczny sposób i ten ciężar naprawdę będzie dużo, dużo łatwiejszy do opanowania w tym momencie. Jeżeli jest Wam dalej ciężko jest opanować odpowiedni oddech i bracing, możecie użyć Waszego pasa treningowego, który wbrew pozorom nie tylko nie osłabi Waszych mięśni brzucha, jak to niektórzy twierdzą na różnych dziwnych forach internetowych, ale nawet bardzo ułatwi Wam oddychanie torem dolnożebrowym, właśnie oddychanie przeponowe. Jak to wygląda? Zakładamy sobie pas, najlepiej, żeby on był dopasowany do napojów i po prostu oddychamy tak, żeby poczuć, że dosłownie oddycham w ten pas. Chcę rozepchać ten pas od środka. W taki sposób ja czuję, że rzeczywiście jestem ustabilizowany, że to ciśnienie naprawdę, e, naprawdę w środku brzucha to aż rozpiera mnie na zewnątrz, a dodatkowo jeszcze mam otulinę z pasa, która mnie ściska od zewnątrz i rzeczywiście jestem w tym momencie dużo, dużo bardziej usztywniony. Jak ciasno zawiązać pas? Pokaż, Juri. Wsadzamy łapę delikwentowi. Powinien bez problemu wsadzić łapę do środka. W tym momencie ja wypycham brzuch
I nie jestem w stanie wyciągnąć ręki.
i to jest dobrze zawiązany pas.
Jeśli pas jest źle zawiązany, to robimy sznycel wiedeński tak zwany. I Rafał w gruncie rzeczy nie będzie w stanie zrobić żadnego... O Boże! Sznycel wiedeński, jak widzicie, ciężko zapiąć.
Niektórzy myślą, że im ciaśniej zawiążą pas, tym lepiej. Ale to jest taka analogia jak ze zgniecioną puszeczką, nie? Ja tu już nie jestem w stanie w ogóle wziąć oddechu. No i nie dość, że się duszę, to dwa, mam zgniecione ścianki i tak jak widzieliście wcześniej na przykładzie puszki, jestem dużo mniej odporny na nacisk z góry. Bardzo dobrym tipem jest też użycie jakiegoś zwykłego minibanda zamiast pasa treningowego. Zakładamy go po prostu od góry jak pas. Rozciągamy sobie.
I podczas przysiadów czy martwego ciągu ja mam oddychać w, te, w tego minibanda w taki sposób, żeby czuć, że rzeczywiście rozpieram tą gumę. I w taki sposób też się możecie nauczyć, jak oddychać przeponowo oraz jak spinać całe mięśnie naszego koru.
Dziękujemy za uwagę. Materiał ten był trochę bardziej naukowy, ale myślę, że Rafał wyczerpał temat dosyć mocno, dzięki czemu każdy z Was poprawi swoje oddychanie i dzięki temu poprawi ciężary, które będzie dźwigał w większy i w bezpieczniejszy sposób.
Oczywiście to była tylko podstawa tego, jak liznąć ten oddech odpowiednio i bracing. Tutaj możemy wyłuszczyć kilka różnych problemów, z jakimi się możecie spotkać, ale w tym momencie ten materiał by się rozciągnął nawet do pół godziny, trzy godziny i już tutaj nie chcemy się jakoś bardzo rozwlekać. Jeżeli zauważycie u siebie jakiś problem podczas tego oddychania, z czymś nie będziecie sobie mogli poradzić, to śmiało piszcie w komentarzach, postaramy się Wam wytłumaczyć, co i jak to powinno wyglądać.
Zachęcamy do subskrypcji kanału, zachęcamy do zwiedzania naszych e,
Zwiedzania.
<laughs> zwiedzania naszych for społecznościowych typu Facebook, Instagramy, Michał Tybora Bench Press, pod sztangą kropka p l i do zobaczenia w następnych odcinkach. Dzięki za uwagę.